Bomba idzie w górę, więc już za chwilę rozpoczniemy również czwartą gonitwę tego dnia. Teraz w maszynie startowej jest już Mazuri. No i czekamy już tylko na Monasiba, więc na ostatniego uczestnika tej czwartej gonitwy dzisiejszego dnia wyścigów na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. Wszyscy uczestnicy są już w maszynie startowej, a więc jesteśmy gotowi, by ruszać w tej czwartej gonitwie dzisiejszego dnia na torze wyścigów konnych Partynice i ruszyli. Bardzo dobry start, dosyć równy, chociaż od razu już naprzód wybiegł Albachia. To ten ogier teraz prowadzi, chociaż od razu po zewnętrznej nadrabia również Mazuri i to on przejmuje teraz prowadzenie. Na drugim miejscu Albachia, na trzecim miejscu Monaasib, potem dalej jest HM Alfaiza, następnie Orciogal i zamyka stawkę jak na razie Melchior, wciąż na prowadzeniu Mazuri. Tam ten start lepszy w wykonaniu Albachii, no ale potem Mazuri zaatakował i to on teraz dyktuje tempo w tej czwartej gonitwie. Wciąż ta pierwsza trójka to jest Mazuri, następnie Albachia, no i potem Monaasib. Teraz nadgania trochę już Orciogal, wyprzedza HM Alfajzę, a z tyłu wyraźnie, wyraźnie odstaje i zostaje już Melchior. Wciąż na prowadzeniu Mazuri, już powoli, powoli zbliżają się do kolejnych metrów bliżej celownika wszyscy uczestnicy tej czwartej gonitwy. Na prowadzeniu niezmiennie Melchior. Następnie jest Albachia, zaczyna się oczywiście już dosyć mocno to komplikować. Mazuri na prowadzeniu niezmiennie, już tylko 1000 metrów pozostało do celownika. Mazuri na prowadzeniu, potem Albachia, następnie Monaasib i trochę już w większym odstępie z tyłu HM Alfaiza oraz Orciogal. Mazuri wciąż na prowadzeniu, już powoli, powoli wybiegają na ostatnią prostą uczestnicy tej czwartej gonitwy. Jest Mazuri, potem Albachia, następnie Monaasib, teraz Monaasib atakuje Albachię i to on wychodzi na drugie miejsce, wciąż na prowadzeniu Mazuri, ale zaczyna się tam już mocno, mocno wyprzedzać. Monaasib teraz na prowadzeniu, to on wydaje się, że najlepiej zaplanował tę ostatnią prostą. Monaasib z dużą już przewagą nad kolejnymi uczestnikami. Monaasib pewnie zmierza do celownika, ale wciąż tam jeszcze na drugim miejscu jest Albachia. Monaasib jednak wydaje się, że nic nie odbierze już mu zwycięstwa w tej czwartej gonitwie. Monaasib już teraz pewnie dobiega do celownika, ale wciąż trwa walka o drugie miejsce. Albachia jeszcze atakuje tam HM Alfaiza. No i na trzecim miejscu HM Alfaiza, na czwartym miejscu Mazuri. Dobiega teraz jeszcze do celownika Monaasib i Orciogal. No a potem już z tyłu wyraźnie Melchior, który jeszcze wciąż na torze.
Ale jednak wyraźnie, wyraźnie za wszystkimi innymi uczestnikami tej gonitwy, a więc zwycięzcą tej czwartej gonitwy Monaasib, na drugim miejscu wydaje się, że Al Bahja, a na trzecim HM Al Fayza. To nie są oczywiście jeszcze oficjalne, zatwierdzone wyniki. Proszę więc jeszcze poczekać, aż dostaniemy też te zatwierdzone, już potwierdzone wyniki. Będziemy mogli je Państwu na spokojnie przekazać.